B. Justyna Bednarek. Niesamowite przygody dziesięciu skarpetek. Czterech prawych i sześciu lewych. Naprawdę nie wiem, gdzie się gubią. Mama patrzyła na pieczący się na środku łazienki stos pojedynczych skarpetek. Przecież do pralki trafiają zawsze dwie, a potem okazuje się, że jedna gdzieś znika. A przez ostatnie lata uzbierałam ogromny wór skarpet bez pary. A to znaczy, że gdzieś w tym domu ukrywa się cała armia pojedynczych skarpet. Może pralka je pożera? Zastanawiała się Basia, nazywana przez rodziców po prostu B, bo tak było krócej. Albo co druga skarpetka rozpuszcza się w wodzie. Wydaje się strasznie samotne, kiedy sobie tak leżą, westchnęła mama. Mówię ci, że to wina tej żarłocznej maszyny, zadudniła B z bębna pralki, do której wsunęła głowę, żeby sprawdzić, czy aby nic nie zostało w środku. Być może masz rację, a jeśli tak, to jedyną osobą, która może nam pomóc, jest hydraulik. Mama podeszła do telefonu i zadzwoniła po hydraulika. Hydraulik najpierw pralkę opłukał, potem wyjął filtr, wyczyścił go, zajrzał do silnika, sprawdził pasek klinowy. Następnie poprosił o herbatę. Owąchał gumowy kołnierz, pomanipulował pokrętłami i guziczkami, podrapał się w głowę i jeszcze raz obstukał bęben. Zajrzyjmy pod spód, powiedział w końcu. Może one po prostu wpadają pod pralkę. Wspólnymi siłami wraz z mamą i małą B przesunęli urządzenie, ale nie znaleźli ani jednej skarpetki, za to okazało się, że w podłodze jest dość spora dziura. No proszę, twarz hydraulika rozjaśniła się w triumfalnym uśmiechu. I już wiemy, co się stało. A co się stało? Zapytały jednocześnie mama i B. Zwiały cwaniary. Fachowiec wsadził palec w dziurę, ale niczego nie wymacał. Po prostu skarpety dały nogę. Nic tu po mnie, miły panie, nie pomogę. Jeśli skarpeta wybiera wolność, to jestem bezsilny. Ale dokąd one uciekły? Spytała B. A tego już niestety nie wiem, ale doświadczenie życiowe podpowiada mi, że mogą być absolutnie wszędzie. Hydraulik spakował śrubokręty, zainkasował należność, zasalutował i poszedł, zostawiając mamę i B z kolekcją samotnych skarpetek. Mam nadzieję, że nic im się nie stanie i że kiedyś wrócą do domu, szepnęła B. Będziemy na nie czekać, powiedziała uroczyście mama i objęła córkę ramieniem.